No i znowu jestem na spacerku. Idę do... A, Danchentor Tiergarten. Narzekałam, że nie ma wody w kanaliku, a teraz proszę bardzo, po tych ulewach siarczystych, zalewach wody przybyło. Jednym jednak za dużo. Zalały domy, ulice, miasta. Katastrofa, powódź. A w innych miejscach jest fajnie, bo nareszcie trochę wody jest. I zieleń się od, odżywiła, odżyła. Zielono się zrobiło, bo susza była taka, że aż wstyd. Że aż wstyd było patrzeć na tą suszę. A teraz proszę bardzo. Jedni skorzystali z tych ulew siarczystych, a inni niestety szkody ponieśli. Ale to tak zawsze jest wszędzie. Jedni korzystają, a drudzy ponoszą szkody. Ale ładnie ta rzeczka strumyczek płynie. Aż przyjemnie się chodzi. O! Po tej zieleni. No idę dróżką do przodu. Odwiedzę rybeczki i stawik. Najpierw stawik, później rybki. Zobaczymy, co się tam zmieniło. No ludzie idą, więc przestanę nagrywać.